Witam, w tym poradniku pokażę Ci, jak w prosty i efektowny sposób przyspieszyć lub spowolnić filmik w Sony Vegas Pro dziewięć kropka zero. Na początek otwieramy Sony Vegasa. Już go otworzyłem, więc nie muszę go już otwierać drugi raz. Wybieramy jakiś filmik, obojętnie jaki. W moim przypadku jest to filmik z Minecrafta. Żeby przyspieszyć cały film, naciskamy kontrol. Oczywiście najeżdżamy na koniec filmu. kontrol i jedziemy w lewo. Tak do końca, jak się nie będzie działo. I jak widzicie, mamy przyspieszony cały film. A żeby... O proszę, żeby... Przykład. Przyspieszyć kawałek filmu, naciskamy S, w tym miejscu widzicie mieć, gdzie chcemy mieć przyspieszone. W ten sposób utniemy kawałek filmu. Najeżdżamy na koniec filmu, naciskamy kontrol, który C T R L i jedziemy w lewo. I jak widzicie, mamy przyspieszony film. Teraz wysta-, wystarczy tylko dodać jakąś, jakąś muzyczkę, żeby jakoś to ładnie wyglądało. Żeby tak, na przykład tą muzyczkę i tak, ucinamy do odpowiedniej długości filmu i mamy przyspieszony film. A żeby, a żeby spowolnić film, wystarczy, że, że na przykład tak, kontrol na, na początek filmu tym razem i jedziemy aż do końca. I widzicie, mamy już spowolniony film. No aż tak do końca nie jest spowolniony, więc spowolnię go jeszcze raz, żebyście widzieli różnicę jakąś. Można tak wiele razy zrobić. O, widzicie, teraz jest spowolniony, żeby było to widać. Ale tutaj już chyba raczej muzyki nie, muzyczki nie trzeba dodawać, tak więc um, to by było na tyle w tym poradniku. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Narka wszystkim. No.